Hejka, tutaj D M K. I dzisiaj będą takie e, trzy szybkie ciekawostki o mnie, których zapewne nie wiedzieliście, ale takie ciekawostki <laughs> trochę. Więc bez, bez, bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Więc tak. E, pierwsza ciekawostka to jest e, lubię K-pop. To jest bardzo dziwne, ale lubię K-pop. W sensie najbardziej to lubię B T S albo ITZY. Słucham tak naprawdę najmniej to lubię Blackpink. Fakt drugi. E, zbyt nie lubię, nie lubię zbytnio marchewki. Jakby po prostu nie lubię marchewki i tyle. Więc trzeci fakt. Em, serio? Naprawdę? Musicie gadać z tyłu? Dobra. E, fakt trzeci. Em, ja bardzo dużo piję. Bardzo dużo piję wody. Ja po prostu w jeden dzień mogę wypić pięć litrów. Albo w szkole też mogę. Po prostu wszędzie piję dużo wody. Mnie to nie obchodzi, że mam na przykład mało wody czy coś. Ja i tak wszystko wypiję na łyka. Całą szklankę piję jednym duszkiem. I to wszystko po prostu. Nie? Dobra. E, <laughs> więc to było na tyle. E, więc pa!